Dzień dobry. Naszym gościem jest pani Zofia Byszewska, psycholog. Na co dzień pracuje w poradni psychologiczno-pedagogicznej. Jest wyjątkową osobą posiadającą bogate doświadczenie zawodowe jako psycholog. Ma również osobiste doświadczenie związane z jąkaniem. Przez sześć lat uczestniczyła w terapii logopedycznej oraz brała udział w spotkaniach grupy samopomocowej. Jej pasją jest sport, w szczególności interesuje się siatkówką. Posiada profesjonalną wiedzę, ale też życiowe doświadczenie, którym będzie się dzisiaj z nami dzielić, gdyż doskonale wie, co to znaczy doświadczać jąkania.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Pani Zofio, na początek chciałabym zapytać, czy mogłaby Pani podzielić się przemyśleniami z perspektywy czasu, kiedy Pani korzystała z pomocy, będąc uczestnikiem grupy samopomocowej i obecnie w roli, kiedy Pani sama pomocy udziela innym osobom jąkającym się?
Uczestniczyłam w spotkaniach grupy samopomocowej już jakiś czas temu. Było to dla mnie niesamowite doświadczenie, niesamowita nauka. Poznałam tam znakomite osoby, znakomite osoby jąkające się. A dowiedziałam się, że tak naprawdę, tak naprawdę nie jestem z tym sama, bo no nie ma zbyt wiele osób jąkających się. Ja sama na swojej drodze nie spotkałam ich zbyt wiele. Tam mogłam zobaczyć, że są takie osoby, że sobie jakoś z tym dają radę. Sporo się od nich nauczyłam, każde spotkanie klubu było dla mnie ogromnym wyzwaniem. Nauczyłam się tam bardzo wiele od bardzo wielu fajnych, fantastycznych osób, przełamywać się i, i, i to doświadczenie na pewno spowodowało, że teraz pomagając osobom jąkającym się, rozumiem ich bardzo dobrze, wiem, z czym mają problem, no i myślę, że moje doświadczenie też może spowodować u nich jakąś większą otwartość w stosunku do mojej osoby, przez co ta moja pomoc może też gdzieś tam być taka bardziej dla nich, myślę, istotna i ważna.
Kolejne pytanie wiąże się z zawodem, który Pani wykonuje. Co sprawiło, że zdecydowała się Pani zostać psychologiem?
Sprawa mojej matury jest w ogóle dość skomplikowana. Ja zdawałam maturę myśląc, że będę lekarzem. Zdawałam chemię, biologię rozszerzoną. No niestety nie udało mi się otrzymać wystarczającej ilości punktów, żeby na tą medycynę się dostać. I potem zaczęłam tak naprawdę myśleć, co w zamian, tak? Nie chciałam sobie robić roku przerwy. Ta psychologia gdzieś tam była z tyłu głowy, natomiast potem ogromna obawa, czy na tą psychologię się w ogóle dostanę z takimi wynikami, bo nie celowałam w nią. Dostałam się, bardzo się z tego cieszyłam. Wtedy miałam mieszane uczucia, czy może ta medycyna za rok, natomiast teraz z czasem wiem, że to była fajna decyzja.
I wszystko w życiu dzieje się w jakimś celu, więc myślę, że to również się stało w jakimś celu gdzieś tam wyżej zapisanym.
Czy, a jeśli tak, to w jaki sposób zachęca Pani osoby z jąkaniem do skorzystania z możliwości uczestnictwa w ruchu samopomocowym?
Dla mnie jako osoby jąkającej się te spotkania były bardzo przełomowe. Na tych spotkaniach sporo się działo i też spowodowały, że stałam się bardziej otwarta w różnych innych sytuacjach społecznych przede wszystkim. Kiedy przychodzi do mnie osoba, która waha się, czy na takie spotkania się wybrać, zawsze powiem, że to jest bardzo fajna opcja i tak naprawdę z każdego tego spotkania można wynieść coś dla siebie, każde ćwiczenie, każda, każda rozmowa z tymi osobami może spowodować ogromne podniesienie samooceny takiej osoby jąkającej się jak ja, czy ktoś inny. I myślę, że z każdego takiego spotkania każda osoba jąkająca się wyniesie coś dla siebie, więc jak najbardziej zachęcam.
Czy wiedza psychologiczna pomaga w lepszym rozumieniu jąkania?
Na pewno tak. Myślę, że pewne mechanizmy, które są u nas w głowie, bo jąkanie w mojej ocenie jest przede wszystkim o tutaj, niekoniecznie aparat artykulacyjny, ale właśnie głowa, te zahamowania czy stres to jest przede wszystkim właśnie w głowie. Więc kiedy przychodzą do mnie dzieciaki jąkające się, ja bardzo dobrze rozumiem, co one od-, odczuwają, tak, w jaki sposób one funkcjonują. I na pewno ta wiedza psychologiczna pozwala lepiej zrozumieć sam właśnie mechanizm i też pozwala w lepszy sposób jakoś te metody, które, które mogę doradzić takim osobom jąkającym się, na pewno pod ich przypadek dobrać.
W jaki sposób osobiste doświadczenia związane z jąkaniem wpływają na pracę w zawodzie psychologa?
Na pewno jestem bardzo empatyczną osobą. Na pewno dużo w życiu przeżyłam, nie tylko ze względu na jąkanie, ale, ale jakby również dzięki temu albo i przez to, tak? Teraz mogę powiedzieć chyba, że dzięki temu, bo, bo w mojej pracy zawodowej te doświadczenia są tak naprawdę bezcenne. Jestem na pewno bardzo empatyczna, rozumiem osoby przeżywające jakieś trudności i wydaje mi się, że też jestem w stanie bardziej wczuć się w sytuację niektórych osób, tak? Nie tylko osób jąkających się, ale też osób doświadczających różnego rodzaju, nie wiem, dokuczania czy lęków, tak? Bo, bo jąkanie niestety z tym również jest związane.
Czy jąkanie stanowi dla Pani ograniczenie? Jeśli nie, czy zawsze tak było?
Stanowi. Skłamałabym mówiąc, że, że teraz w ogóle jest wszystko super i, i nie mam tego jąkania z tyłu głowy. Mam. Są sytuacje, w których myślę o tym, co się stanie jeśli. Są sytuacje jak ta właśnie aktualnie teraz, gdzie rzeczywiście no, jest gdzieś tam mały stres, tak, przy takich rozmowach. Z drugiej strony, no jestem psychologiem, tak, mój zawód polega w dużej mierze na mówieniu i chyba jakoś sobie z tym radzę, więc myślę, że w porównaniu z tym, co było kiedyś, gdzie każda rozmowa telefoniczna, każde przemówienie było dla mnie ogromnym wyzwaniem, teraz na pewno jest o niebo lepiej, aczkolwiek no, jąkać się będę już zawsze i myślę, że to jest pewnego rodzaju ograniczenie na pewno.
Gdyby pracę nad jąkaniem porównać do drogi, to co było dla Pani krokiem milowym?
Bardzo ciężko jest mi wybrać taki jeden przełomowy moment, jeden przełomowy dzień. No pierwszy przełomowy moment to było na pewno zdecydowanie się o terapii, tak, i, i zaczęcie jej, tak, to było dla mnie ogromne wyzwanie, bo ja też bardzo długo ukrywałam to, że mam z tym w ogóle jakikolwiek problem, tak, ja długo mówiłam, że nic się nie dzieje, aż rzeczywiście przyparło mnie do muru w ten sposób i, i musiałam jakby zacząć coś z tym robić, bo sama bym sobie z tym nie poradziła. Kolejnym bardzo ważnym momentem dla mnie było rozpoczęcie terapii i pozwolenie na nagranie mojej wypowiedzi, wypowiedzi, w której jąkałam się bardzo. Kolejnym milowym krokiem było odsłuchanie tej wypowiedzi bez wielkiego wstydu. Kolejnym milowym krokiem był udział w klubie. Więc tak naprawdę tych kroków jest bardzo, bardzo wiele. Każde spotkanie tak naprawdę z logopedą, każde nowe wydarzenie, w którym brałam udział i musiałam się wypowiadać, było nowym wyzwaniem.
Co oznacza dla Pani sukces w terapii jąkania?
Sukcesem jest na pewno akceptacja tego, jakim się jest, bo ja, co słychać, na pewno nie mówię całkowicie płynnie. Nie do tego też w czasie terapii dążyłyśmy. Dążyłyśmy do tego, żeby zmieniło się moje myślenie o moim jąkaniu. To, żebym zaakceptowała siebie taką, jaką jestem i zaakceptowała to jąkanie, które jest we mnie, tak? I żebym przestała o tym myśleć jako o wadzie, może niekoniecznie myśląc jako o zalecie, ale jako o czymś, co jest we mnie. I też jeżeli ktoś mnie polubi, no to polubi mnie z tym, a niekoniecznie ukrywając, jesteśmy w stanie pokazać się z tej lepszej strony.
Jak reakcje ludzi na jąkanie, postrzeganie przez nich jąkania wpływa na samopoczucie i funkcjonowanie osoby z jąkaniem?
My jesteśmy istotami społecznymi i myślę, że te oceny innych ludzi bardzo wpływają na, na naszą samoocenę i na nasze funkcjonowanie. Z własnego doświadczenia wiem też, że te reakcje innych osób na jąkanie um, wynikają bardziej z niewiedzy niż z tego, że chcą mi dokuczyć, więc tutaj właśnie y, ta wiedza o jąkaniu jest wciąż jeszcze bardzo mało rozpropagowana. No wpływa to bardzo, tak, kiedy y, możemy spotkać się z rozmówcą, który słucha uważnie, który, który właściwie nie ocenia tego jąkania, tak? Ja to najbardziej lubię rozmawiać z osobą, która traktuje mnie zwyczajnie, jako osobę, która po prostu normalnie mówi i czasami się powiedzmy zatnie, tak? Natomiast no, spotkałam się też niestety z reakcjami właśnie śmiechu, tak, dokuczania. Niestety takie dzieciaki, ja też takim dzieckiem byłam, mają tą samoocenę bardzo obniżoną, więc no niestety te reakcje otoczenia bardzo mocno wpływają na to, jak funkcjonują te osoby z jąkaniem.
Jak radzić sobie z jąkaniem w życiu zawodowym? Co pomaga?
Pomaga bycie sobą, to może jest takie bardzo e, łatwe, co mówię, natomiast no, to jest taki klucz do tego, żeby funkcjonować właśnie dobrze, żeby nie ukrywać tego, żeby otwarcie o tym mówić, e, być szczerym, bo tak naprawdę im bardziej jąkania ukrywamy, tym jąkamy się bardziej. E, miewamy lepsze i gorsze dni i to też jest gdzieś tam normalne u osób jąkających się. E, I też właśnie dobrze, żeby tego nie ukrywać, tak, że są pewne problemy, że nie zawsze musimy być idealni, no bo nikt idealny nie jest.
Rozmowa o pracy. Czy przyznawać się do jąkania?
No ja się przyznałam.
E, uważam, że należy, dlatego że to jest to, co powiedziałam przed chwilą. Im bardziej jąkanie ukry-, ukrywamy, tym bardziej się będziemy jąkać. Więc też ten stres, który jest na pewno każdemu z nas chyba towarzyszy przy takiej rozmowie o pracę, e, może spowodować, że to jąkanie się będzie nasilało. I znowu, im bardziej będziemy je chcieli ukryć, tym będzie jeszcze silniejsze. E, poza tym ja wychodzę z założenia, że jeżeli pracodawca chce mnie zatrudnić, no to powinien o takich rzeczach wiedzieć po prostu. Więc ja jak najbardziej jestem zwolenniczką tego, żeby przy, w przypadku takiej rozmowy mówić o tym ot-, otwarcie.
Jak mówić w pracy o jąkaniu?
Normalnie. <laughs> To jest znowu coś, co, co może zabrzmieć bardzo banalnie, ale y, mówić o tym tak, jakby to była normalna rzecz, tak? Nie robić z tego wielkiego halo, nie robić z tego wielkiej tajemnicy. E, ja akurat mam to szczęście, że współpracuję z grupą naprawdę fantastycznych osób i e, wręcz czasami moje doświadczenia związane z terapią wpływają na to, że ktoś mnie na przykład o coś zapyta, o, o jakąś radę, czy mogę służyć właśnie też pomocą, e, szczególnie właśnie rodzicom dzieci jąkających się, samym dzieciakom jąkającym się, więc ja myślę, że tutaj po prostu mówić o tym normalnie jako coś naturalnego, jako coś, co jest mną, co jest we mnie i, i po prostu nie robić z tego wielkiego halo ani wielkiej tajemnicy.
Jakie przykłady pozytywnych reakcji na jąkanie w pracy mogłaby Pani przytoczyć?
U mnie w pracy akurat, no też ja jestem psychologiem, więc y, współpracuję z innymi pedagogami, psychologami, logopedami, więc e, no tutaj tak naprawdę tej reakcji nie było żadnej na to moje jąkanie, co było chyba najfajniejszą reakcją, tak? A ja akurat nie spotkałam się tutaj z żadnymi objawami dyskryminacji, z żadnymi uwagami, z naśmiewaniem się, tu nic takiego nie miało miejsca. Natomiast taki właśnie brak reakcji, jąkasz się, aha, okej. I to generalnie było tak powiedziane, ja to powiedziałam na początku właśnie mówiąc, że jestem otwarta na współpracę z osobami jąkającymi się. I myślę, że to też bardzo mi pomogło, bo od razu wszyscy się o tym dowiedzieli.
Jakich rad udzieliłaby Pani innym osobom z jąkaniem, aby przełamywać lęk przed mówieniem podczas różnych sytuacji życiowych?
No to jest bardzo ciężki temat. <laughs> Tak naprawdę ja sama długo się przełamywałam i długo, i długo zajęło mi to, żeby z tej swojej strefy komfortu wyjść. Natomiast rzeczywiście, żeby, jeżeli ktoś ma rzeczywiście z tym jąkaniem problem, to bez tego po prostu nie będzie w stanie, nie będzie w stanie iść jakby dalej, tak? Iść do przodu, wyjść z tego problemu, bo, bo tak naprawdę, tak jak mówię, jąkanie zostaje, ale kiedy w głowie nam się odblokują pewne mechanizmy, my z tym fajnie funkcjonujemy, tak? I nie uważamy już tego za jakiś wielki problem. E, dać sobie czas, tak? I cierpliwie, i powoli, krok po kroku starać się e, właśnie przełamywać te bariery, bo tak naprawdę też często, kiedy już się przełamiemy, okaże się, że te reakcje innych osób albo samo to wydarzenie nie było aż tak straszne, jakie się wydawało po prostu wcześniej.
Gdyby mogła Pani cofnąć się do czasów dzieciństwa, co powiedziałaby Pani sobie wtedy, aby żyło się Pani łatwiej?
Teraz z perspektywy mojego doświadczenia dość bogatego i terapii, i, i zawodowego, powiedziałabym sobie, żeby po, po prostu być sobą, żeby nikogo nie udawać, żeby nie starać się za wszelką cenę być kimś, kim nie jestem i koniecznie zaimponować innym i koniecznie być takim, jak, jakim chcę, żeby ktoś, jakim ktoś chce, żebym była, tak? To, to rzeczywiście bym sobie powiedziała, bo, bo rzeczy-, rzeczywiście był okres w moim życiu, kiedy przez to, że tak bardzo starałam się ukryć swoje jąkanie, tak bardzo starałam się nie pokazywać tego, że mam z tym problem, no nie byłam do końca sobą. Ten okres z, z życia najchętniej bym chyba wymazała, <laughs> więc, więc taką, myślę, że takiej rady bym sobie udzieliła.
Dziękuję bardzo za to, że poświęciła nam Pani swój czas i że podzieliła się Pani z nami swoimi przemyśleniami i doświadczeniami.
Bardzo dziękuję, było mi bardzo przyjemnie.